Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie na temat hitów tej kolejki, która się zbliża w czterech najlepszych ligach, dodatkowo w La Liga i Ekstraklasie. Pomówimy sobie na temat takich powołań, takich nowych zawodników i tych, których te, tego, tego nie ma i takich, który jest najmniej potrzebny, który jest niepotrzebnie powołany. Pomówimy sobie na temat dziś, dzisiejszego meczu z Rangersami. Na samym wstępie powiem, że zmienię nazwę kanału na Piłkarskie Emocje, dlatego że mi się bardzo podoba taki, mi się bardzo podoba piłka nożna, bardzo ją lubię. Dużo filmików jest kręconych na temat niej, moich, i stwierdziłem, że tak zrobię. Zacznijmy od Bundesligi, gdzie Borussia Dortmund mierzy się z Unią Berlin, a Bayern z Mainz. Borussia Dortmund jest pierwsza w lidze i aktualnie zdobyła osiem bramek i straciła dwie, więc myślę, że ona sobie wygra bez problemu z tą drużyną z Berlina. Bayern gra z Mainz, tylko że oni bez Lewego to nic nie zdziałają. Jak Lewy będzie w formie, to myślę, że wygrają. Przejdźmy sobie teraz do Ligę, gdzie P S G gra z Mainz, z Metz, Lyon z Gadensis i Monaco ze Strasburgiem. P S G myślę, że wygra dwa jeden pomimo braku trzech najważniejszych zawodników, ponieważ Edinson Cavani i Kylian Mbappe są kontuzjowani, a Neymar wiadomo, nie będzie, nie będzie, nie wiadomo gdzie gra. Lyon zagra z Girondins. Myślę, że była drużyna Maćka Rybusa, który wyszedł dlatego, że nie był powoływany, nie, nie grał wystarczająco, wygra. A Monaco ze Strasburgiem niestety przegra. Strasburg, co ciekawe, bije się o europejskie puchary i mimo tego, że ma trzy remisy w lidze, to i tak myślę, że sobie poradzi. Przejdźmy sobie do La Liga, gdzie Barca gra z Osasuną i myślę, że ten mecz wygra, pomimo tego, że nie ma Messiego, Suareza i Dembele z powodu kontuzji. Real Villarreal wygra, Real się odbudowuje po tamtym słabym sezonie. Myślę, że z nim wygra. A Atletico wygra z Eibarem. Atletico, Real i Barca to są oczywiście kandydaci do mistrzostwa. Juve gra w Serie A z Napoli, Lazio z Romą, a Cagliari z Interem. Myślę, że w meczu Juve z Napoli będzie remis, Lazio z Romą myślę, że też będzie remis, a Inter wygra bez problemu z Cagliari. O mistrzostwo biją się w zasadzie pięć zespołów: Juve, Napoli, Lazio, Roma i Inter. Przejdźmy sobie do Premier League, gdzie jest najwięcej hitów, bo aż pięć. Manchester United wygra z Southampton. Myślę, że tutaj będzie wygrana drużyna Ole Gunnara Solskjaera. Chelsea wygra z Sheffield, beniaminkiem tej ligi. Myślę, że to też będzie remis. Manchester City gra z Brighton. Tutaj drużyna Pepa Guardioli na pewno wygra.
Liverpool z, z, wygra z Burnley, z dołka tabeli, a Arsenal z Tottenham derby Londynu. Myślę, że wygra, że wygra Tottenham. Przejdźmy sobie do naszej ligi, gdzie Lech gra z Cracovią. Drużyna Michała Probierza się też dobrze ostatnio dobrze gra, gra mnie zadowala. Lech też gra dobrze, chociaż przegrał z Śląskiem i zremisował z Arką, to i tak mu dobrze idzie. Jest czwarty w lidze i myślę, że będzie w tym meczu remis. Znaczy albo wygrana Lecha po walce. Legia gra z Rakowem. Legia jest ósma w lidze, ma mecz zaległy i Kraków, i Raków jest trzynasty albo dwunasty. Ja myślę, że tutaj też po wyrównanej walce będzie Le- Legia mistrz, zwycięzcą, a Śląsk gra z Pogonią. Lider z wiceliderem. Tu obstawiam, w zasadzie myślę, że wy- wygra Pogoń. Przejdźmy sobie do powołań i myślę, że tutaj szansę dostaną debiutu nowo powołani zawodnicy, czyli Bielik, Gumny i Szymański. Myślę, że oni będą mieli szansę się wykazać. Grają dobrze. Zwłaszcza Robert Gumny w Lechu Poznań się dobrze prezentuje. Wrócił też Wojciech Szczęsny po absencji spowodowanej kontuzją. Miał operację dodatkowo. Brakuje mi Frankowskiego ze Stanów Zjednoczonych oraz też nie rozumiem powołania Arkadiusza Recy, któremu idzie słabo. Oby, myślę, że Rybus w końcu zagra w kadrze i nie nabawi się kontuzji jak zawsze przed kadrą. Nie wiem, czego tak nie chce grać, bo ostatnio tak było parę razy. I przejdźmy sobie do najważniejszego, sedna sprawy, czyli meczu dzisiejszego. Legia gra z Rangersami i przedstawię Wam ostatnie wyniki. L K S Łódź przegrało z Legią trzy do dwóch po wyrównanym meczu. Najpierw Sekulski strzelił z rzutu karnego w pierwszej połowie, później w pięćdziesiątej pierwszej minucie wyrównał Dominik Nagy z Węgier, potem Sekulski też strzelił z rzutu karnego, w siedemdziesiątej którejś minucie wyrównał Niezgoda, a w ostatecznie osiemdziesiątej pierwszej dał na Legii zwycięstwo. Z kolei Rangers grał na wyjeździe z Saint Mirren, wygrał z nią tylko jeden do zera, wcześniej wygrał trzy do zera. Co prawda lepiej w kwalifikacji reprezentuje się drużyna z Rangersów, bo wygrała dużo meczy, bo dziewiętnaście bramek i stracono tylko trzy i to tylko z Midtjylland, to nie jest przypadek. I, ale to Legia jest w komfortowej sytuacji, dlatego że ona musi strzelić jedną bramkę, a wtedy Rangers będzie musiał strzelić aż dwie. I ja myślę, że tak się stanie i że w tym meczu padnie wynik jeden do jednego.
I to Legia będzie w awansie. I to Legia awansuje. Co ciekawe, po trzech latach nieobecności, co ciekawe, dwa lata temu Rangers też grał z drużyną z Luksemburga. To jest taka ciekawostka. I teraz wam teraz ciekawostkę, że Rangers dwa lata temu grał z luksemburską drużyną, która na tą chwilę była czwarta w Luksemburgu i też z nią przegrało, w, i to w, nie w trzeciej, a w pierwszej rundzie kwalifikacji Ligi Mistrzów, czyli skompromitował się bardziej niż Legia. Poza tym Rangers miał problemy finansowe i do, do, przeszedł do czwartej ligi, ale cztery lata przeszedł z powrotem do szkockiej ekstraklasy i on awans i oni teraz będą walczyli. Więc jak już mówiłem, myślę, że Legia awansuje do Ligi Europy po trzech latach nieobecności. Mój przewidywany skład to jest w bramce Radosław Majecki, który się dobrze spisuje. W obronie są Stolarski, Wietecki, Karbownik i Lewczuk. W pomocy będą Jodłowiec i Cafu, Wesowicz, Praszek i Nag-, Dominik Nagy, a na napastnik, a na ataku stanie Niezgoda, który nam dał zwycięstwo w tamtym meczu. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tej zmianie, o tej zmianie nazwy oraz o tym, kto według Was wygra dzisiejszy mecz. Jeśli Wam się spodobał filmik, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku, który będzie na temat koszykówki i zbliżających Mistrzostw Świata w Chinach. Cześć!